Dla aktywnych widzów do wygrania dziesięć sztuk M cztery A jeden S Płomień Hantico. Lajkuj, subuj, komentuj. Wyniki pierwszego listopada.
Do wygrania macie Paysafe Carda o wartości dwudziestu złotych. Wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca.
Siemano, z tej strony Wowka, witam was w nowym odcinku. Jest to odcinek od skrzyneczki Aloha do kosy. Jest to skrzyneczka za trzydzieści złotych, która pojawiła się w poprzednim odcinku również. Otwieraliśmy ją na bitwie. Jedną sztukę chyba, tak? Czy więcej? Chyba tak, jedno, jeden, jedną lub dwie. Skrzyneczka naprawdę bardzo, bardzo ciekawa. Jest to ogólnie skrzynka, w której dostępne są wszystkie skiny. No, do, dokładnie każdego skina jest taka sama szansa, no nie? Więc no po prostu nic lepszego, nie ma na nic większej szansy, na nic mniejszej. Wszystko jest dokładnie takie same. Więc możemy otworzyć takich dziesięć skrzyneczek. Czekajcie, gdzie jest pierwsza strona? No. I od tego będziemy sobie dążyć właśnie do koski. Zobaczymy, jak to nam pójdzie. Otwieramy skrzyneczkę numer jeden i mamy Fire Elementala wartego sto sześć złotych, więc dobra, super traf na starcie, <laughs> super traf nam się udał, więc start mamy konkretny. Flux raczej będzie gorszy, tak mi się wydaje. No ale jeszcze zobaczymy, no dwadzieścia trzy złote, więc na sprzedaż. Będziemy zostawiać wszystkie skiny powyżej tych trzydziestu złotych. Mm, tutaj również niestety, ale na sprzedaż ten skinek leci. Bardzo, bardzo słabe. Już wolałem tamtego skina trafić. Zobaczymy, Max siódemka, nie wygląda to na nic drogiego. Dobra, <laughs> jestem w szoku. Nie, skin warty dziewięćdziesiąt sześć złotych osiemdziesiąt cztery grosze. Skin do maga, totalnie niepozorny. Dobra, zostaje z nami. Obstawiałem jakąś złotówkę albo poniżej. Fire Elemental kolejny. Czy będzie? Czekajcie, on jest w jednym stanie, chyba występuje w tej... Tak jest, kolejny, kolejny. Dobra, ta skrzyneczka, ale rozpierdziel. Ale rozpierdziel, moi drodzy. Mamy jeszcze sto osiemdziesiąt osiem złotych. No, mamy skiny warte łącznie trzysta dziesięć. Czyli praktycznie to, co mieliśmy na starcie. Czy ten odcinek Fire Elemental kolejny raz warty sto sześć złotych? Ponownie mamy czterysta. Do skrzyni z kosą już dzieli nas naprawdę niewiele. Czy to będzie odcinek, w którym bezpośrednio zrobimy koskę z samej skrzyneczki? Kurde, jakby to tak szło naprawdę cały czas, to autentycznie tak może być, widzowie. Naprawdę ten odcinek może, może być jednym z najlepszych w ogóle z tej serii. Nie, no dobra, te takie skiny na pewno w tym nie pomogło. No, mamy jeszcze kilka otwarć przed sobą. Mag dziesiątka na Rider, czy to będzie dobry skin? Ładny jest na pewno. czterdzieści pięć złotych warty, więc okej, zostajesz jak najbardziej z nami. Kolejne otwarcie.
Famas, kurczę, ile? siedemnaście złotych, dwadzieścia, no Battle Skirt jest sześć, więc Battle Skircie nie jest, no i ponownie on, czyli wiadomo, to jest sześć złotych, no bo on występuje tylko w jednym mm, stanie z tej skrzyneczki. Otwieramy kolejny raz. Czy będzie coś ciekawszego? Do five seven Angry Mob warty jedenaście złotych. Kurde, no. Dawaj, dawaj skrzyneczko. No chcieliśmy bezpośrednio zrobić z ciebie koskę. I mam nadzieję, że jeszcze to, to do Glock Brass, no to to nie jest to. To nie jest totalnie to. sześć, dobra, jestem w szoku, nie co do wartości niektórych skinów, no ale dobra, zobaczmy, no te skiny są mega rzadko spotykane. Sprzedajmy to, co trafiliśmy, sprzedajmy to, co trafiliśmy. W aktualnym momencie mamy pięćset trzydzieści cztery złote. To jest samych trafów w dzisiejszym odcinku. Skrzynia z kosą to jest pięćset sześćdziesiąt, serio. Tu autentycznie praktycznie sama skrzyneczka wystarczyła na to,
A żeby wygrać PaySafe Carda, napiszcie, jaki jest wasz ulubiony napój niegazowany i obok liczbę od pięciu do siedmiu.
żebyśmy zrobili koskę. Więc idziemy zrobić jeszcze jedną skrzyneczkę, moi drodzy, w której będzie do zgarnięcia skin warty sto złotych i skin do warty sześćdziesiąt cztery grosze. My oczywiście chcemy, wiecie, tego skina wartego więcej, no ale szanse też nie są wielkie na tego skina. trzydzieści pięć procent szans na kałaszka, sześćdziesiąt pięć procent szans na P dziewięćdziesiąt i teraz to wypada. Ten odcinek niech idzie idealnie, no niestety nie idzie. Próbujemy drugi raz. Drugie podejście, jak będzie... Jest koł, dobra, jest kałaszek, teraz jest kałaszek, sprzedajemy go, pięćset pięćdziesiąt trzy i teraz jeszcze raz kałaszek, teraz jeszcze raz kałaszek, jest jeszcze raz kałaszek, o, totalny kozak, totalny kozak, więc mamy koskę, no, moi drodzy. Bardzo, ale to bardzo szybko w dzisiejszym odcinku odnieśliśmy potężny sukces, bo jest to kosa. Jeszcze zaraz się okaże, to będzie jakaś jedna z lepszych, nie wiem, oby tak było, więc klikam to i trzymam kciuki za najlepszą kostkę. O tak, moi drodzy, trzymam za... O, flip knife, nie, no nawaja, kurczę. No nawaja niestety. trzysta pięćdziesiąt osiem złotych warta. No ale mamy kostkę. Mamy autentycznie kostkę. Niestety nie wypadła jakaś najlepsza, ale mamy, jeszcze mamy pięćdziesiąt trzy złote, żeby coś tutaj podziałać i spróbować zrobić kolejną kostkę, co ciekawe. Więc zróbmy to w sposób następujący. Pierwsza szansa Goldson, dziesięć skrzyneczek. Będzie to dwadzieścia złotych, ale dajemy to na cztery osoby. Duża bitwa, bardzo duża bitwa, czteroosobowa, do, łącznie do zgarnięcia czterdzieści skinów, więc mega, mega dużo. Sprawdzimy aktualnie, w jakiej formie jest właśnie Goldson. Później polecimy chyba na klejkową skrzynię. No o kurde, czekajcie, dzwoni kurier, czekajcie. Dobra, zaraz oddzwonię, zaraz oddzwonię, pewnie, że po prostu zaraz będzie.
Tutaj ważniejsza jest bitwa aktualnie, ważniejsza jest bitwa, żeby tutaj ją rozegrać. Mamy Famasa, jest dobry, on jest dobry, jak na tą skrzyneczkę jest jak najbardziej dobry. Kolejne skiny, muszę się skupić, telefon ciągle dzwoni. Tu jest teraz dosyć dobry S G pięć pięć trzy. Kolejny skin, jaki wypada. Mamy tutaj coś dobrego czy nie? Niestety nie, nie do końca. Mamy jeszcze, moi drodzy, pięć skrzyneczek. pięć skrzyneczek, żeby trafić coś. O kurde, no i to jest mocny traf. Jak na Goldsona. Mocnie ponownie trafił przeciwnika. Coś czuję, że Henry tutaj na razie prowadzi, ale zaraz może to odmienimy. Mamy C Z-eczkę. Niestety nie super mocną, ale zawsze warta więcej niż sama skrzyneczka. Kolejny famasik, no nic ciekawego niestety, ale w ostatnim Goldsonie może utrafimy jakiegoś skina wartego z dwadzieścia złotych. Fajnie by było. No i niestety nie, zobaczmy, jak się prezentują wyniki. No i jest to niestety porażka, moi drodzy. Dobra, odzwonione piętnaście minut mamy <laughs> do dojechania przesyłki. Eee, zobaczmy stickerową skrzyneczkę jakąś. Chciałbym... Eee, coś ze stickerami. Kurde, nie wiem, jak to jest słychać te dźwięki tutaj za oknem. Na wszelki wypadek zrobiłem cięcie. No i mamy stickerową skrzynię. Tu tylko trzy skrzynki, ale zrobimy to jeden na jeden. Zrobimy to na jeden na jeden, bo nie mam już potem czym tutaj podziałać, więc chciałbym mieć jak największe szanse na zwycięstwo. No i zobaczmy, czy pojawią się naklejki warte sto złotych. E, oby to był ten lepszy. Niestety nie, to nie jest ten warty dziesięć złotych. Kontra Bosch za trzynaście złotych. Proszę, niech bo to będzie ten lepszy. <laughs> Też nie jest lepszy. Przeciwnik w ogóle same dobre naklejki, ja totalne nic. Więc mamy pierwszą dobrą naklejkę, ale to jest... Zmiażdżył nas. Zmiażdżył nas totalnie każdym możliwym skinem tutaj. Ja bym coś jeszcze sprzedał, moi drodzy. Coś bym jeszcze tutaj sprzedał. No i zrobiłbym jeszcze stickerową bitwę, bo stickerki to jest naprawdę moc, moi drodzy. To jest naprawdę moc, na którą sobie przeznaczymy trochę. Czekajcie, weźmy sobie kontrakt, zróbmy, bo bardzo, bardzo dużo nazbiera. No może te skiny tutaj, dobra, weźmy na razie z tej strony, bo są troszeczkę więcej warte, więc to sobie na spokojnie. O dobra, to już nie możemy, więc wrzucamy sobie to na kontrakt. Wartość skinów to jest trzydzieści trzy złote, U trzydzieści sześć, więc fajnie dosyć. Dobra, wrzuciliśmy to sobie w kontrakcik. Te skiny też sobie wrzucę w kontrakt, niech mi to nie leży po prostu w ekwipunku z kontraktu, zawsze coś z tego, wiecie, dodatkowo może wyjść. O kurde, bardzo, ale to bardzo ten kontrakt mocny był. Niestety, ale był zrobiony na, wiecie, na słabych skinach, więc nie dał tak wiele, jak mógł dać. Czekajcie, to jest za trzydzieści złotych. Dobra, i to by było wszystko. To by było wszystko chyba. Tak, trzydzieści trzy, to i nieźle idą w sumie te kontrakty, no nie? Zazwyczaj jak robiliśmy, to kurde nie szło tak jak teraz na tych niższych kwotach. No ale co zrobić? Nie jest dobra, to leci na sprzedaż i to leci na sprzedaż. Będziemy mieli sto dwanaście złotych.
Znaczy sto piętnaście, sto pięćdziesiąt pięć. I to jest piętnaście skrzyneczek z naklejkami. Za dużo. Zrobimy dziesięć. Wiecie, mm, chciałem zobaczyć, jaką najlepszą naklejkę uda nam się utrafić w tej skrzyni za dziesięć złotych. Mm, bo fajna skrzyneczka, fajna skrzyneczka. Jeszcze zobaczymy, yy, jakie naklejki tam są. Yy, czego się po prostu spodziewać. Najmocniejsza sześćset dwadzieścia pięć. sześćset dwadzieścia pięć, trzysta dwadzieścia sześć, dwieście osiem, sto siedemdziesiąt jeden, sto sześćdziesiąt jeden. Okej. Dobra, dobra, rozumiemy jak najbardziej. Idziemy po tą bitwę. To będzie bitwa czteroosobowa, mm, bo chcemy jak najwięcej zobaczyć. Chcemy jak najwięcej zobaczyć, więc dajemy tak, tak, tak. Ogólnie pamiętajcie, że jeśli klikniecie sobie na G cztery Skinsie doładuj, mm, tutaj wpiszecie kod WOWKETY, macie pięć procent więcej przy doładowaniu, dodatkowo skrzyneczkę Milspec na start, więc super opcja. Wiele metod płatności jest dostępnych na stronie. No i grać na stronie można od osiemnastego roku życia, więc ja tak zawsze wam przypominam. Mm. No i co? dziesięć, dziesięć skrzyneczek, dziesięć skrzyneczek nas czeka, znaczy dziesięć na osobę, czyli mamy czterdzieści, czterdzieści naklejek. Mm, no i co? Jeśli skrzyneczka Aspiration by się pokazała, kurczę, ja jestem tak chętny. Mm, dobra, wróciło. Ja jestem chętny na odcinek dedykowany właśnie mm, z którejś skrzyneczki z naklejeczkami, żeby spróbować z tego zrobić kosę. Nie jestem pewien, która skrzyneczka, czy to Aspiration, czy może ta fajna, no i gruby będzie drogi drosy, dosyć. Mm, czy właśnie to za dwadzieścia złotych. Moja siedemnaście. O, jest ciekawa naklejka. Ten Fnatic też był ciekawy. Mm, Fnatic. Mm, teraz Fallen sto siedemdziesiąt jeden złotych. No i gościu rozpierdzielił totalnie. Totalny rozpierdziel zobaczyliśmy. Jedna z najmocniejszych naklejek w tej oto skrzyneczce właśnie się ukazała. No my mamy jeszcze niby trzy skrzyneczki, żeby nam udało się trafić coś lepszego, ale jednak przebić tak mocną naklejkę naprawdę mega, mega ciężko. Mm, tutaj zobaczmy, co się dzieje dalej. No raczej nic ciekawego i ostatnia możliwa, ostatnia możliwa. Jeśli nie, no to ja się poddaję. Zobaczmy tylko na wartość tutaj sam wszystkich po prostu naklejek z tej bitwy. trzysta dziewięćdziesiąt cztery złote bitwa za stóweczkę, więc naprawdę nieźle. No i co mi zostało wam podziękować. Dzięki za oglądanie, subujcie, lajkujcie, na razie siema i cześć.